As you know, my name is Brian Tracy, and some of you know a little bit about me, but I started off speaking about 25 years ago, and I'd never really given a talk before, so I backed into speaking, and I'll tell you some of the things that I did accidentally, which turned out to be the right things.
Jak wiecie, nazywam się Brian Tracy. Część z Was trochę o mnie wie, ale zacząłem występować publicznie mniej więcej 30 lat temu. Wcześniej w życiu nigdy tego nie robiłem, dlatego teraz chciałbym się cofnąć w czasie i opowiedzieć o kilku rzeczach, które zrobiłem całkiem przypadkiem, a które okazały się właściwe.
But since then, I've given 4,000 talks.
Od tego czasu występowałem publicznie już ponad 4000 razy w 45 krajach do ponad 4 milionów ludzi, bezpośrednio i niebezpośrednio.
I've given talks in 45 countries. I have spoken to more than 4 million people, directly and indirectly. My biggest live talk was to 23,000 people in a stadium.
Moja największa do tej pory publiczność to były 23 tysiące ludzi na stadionie, a na żywo i przez satelitę 85 tysięcy w 600 lokalizacjach na świecie.
My biggest live and satellite talk was to 85,000 people in 600 hookups worldwide. So I've had a little bit of experience.
Mam więc trochę doświadczenia.
I've spoken on a great variety of subjects.
Mówiłem na wiele różnych tematów, moje wystąpienia trwały od 6-7 minut aż do 4 dni.
I've done talks as short as 6 and 7 minutes, and I've done talks as long as 4 days. I have prepared each of my talks in a particular way.
Każde wystąpienie przygotowuję w określony sposób.
I have taken more than 10 years of advanced coaching from some of the top speaking coaches in the world.
Przeszedłem ponad 10-letni zaawansowany coaching u kilku światowej klasy specjalistów. Przeczytałem dziesiątki książek na temat wystąpień, szukając perełek, jakie mógłbym wykorzystać.
I have read dozens of books on the subject of speaking, looking for gems and ideas that I could use, and everything is going to be putting together into what we talk about now.
Wszystko to poskładałem razem w nagraniu, którego teraz słuchasz.
So let me start off by saying this.
Na początek zapamiętaj, że umiejętność myślenia i mówienia przed ludźmi może ci bardziej pomóc w karierze i życiu osobistym niż jakakolwiek inna.
Your ability to think and speak on your feet can do more to help your career and your personal life than any other skill. And I'll tell you why that is.
Powiem ci dlaczego.
People who can speak on their feet are considered to be more intelligent than others.
Ludzie potrafiący mówić publicznie są uważani za bardziej inteligentnych, a nawet za bardziej atrakcyjnych czy przystojnych.
They're even considered to be more attractive or handsome. They're considered to be better educated or more knowledgeable.
Są uważani za mądrzejszych, lepiej wykształconych.
You know, a person with very little going for them except the ability to speak well is actually upgraded in the estimate of everyone around them.
Ktoś, kto nie ma zbyt wielu atutów, ale potrafi przemawiać, automatycznie awansuje w oczach otoczenia. Wiemy, że od umiejętności komunikowania się na spotkaniach i prezentacjach zależy aż 85% twojego sukcesu zawodowego.
Now, we know that your ability to communicate in meetings and presentations will account for fully 85% of your success in your career. And this comes from surveys of top executives who say that 85% of their success or failure is good communicating or failure to communicate well.
Wynika to z badań nad dyrektorami generalnymi, którzy twierdzą, że ich sukces lub porażka w 85% zależą od tego, czy potrafią się dobrze komunikować z innymi.
And the good news is that you can learn to become a far better communicator by learning how to prepare a winning presentation.
Na szczęście tych umiejętności można się nauczyć i zostać o wiele lepszym komunikatorem. To kwestia umiejętności przygotowania dobrej prezentacji.
I'll come back to this in a couple of minutes. Learning how to prepare and deliver a presentation, fortunately, is a skill that you can learn like riding a bicycle.
Wrócimy do tego za kilka minut. Umiejętność przygotowania i wygłoszenia prezentacji to po prostu umiejętność, jak jazda na rowerze.
It's based on simple, proven, practical formulas that have been developed by millions of people for hundreds of years.
Opiera się na prostych, praktycznych zasadach stosowanych przez miliony ludzi od setek lat.
Now, here's an important point. No one's smarter than you.
A teraz ważna rzecz.
No one's better than you.
Nikt nie jest mądrzejszy ani lepszy od ciebie.
If someone can get up and give a great talk, you can be sure of one thing.
Jeśli ktoś potrafi wstać i wygłosić świetną mowę, to możesz być pewien jednego.
At one time, he could not lead silent prayer in a phone booth.
Kiedyś nie byłby w stanie poprowadzić cichej modlitwy w budce telefonicznej.
Everyone grows up with a fear of public speaking.
Każdy dorasta, bojąc się wystąpień publicznych.
In fact, according to the surveys and the Guinness Book of Records and the Book of Questions and Answers, 54% of adults fear public speaking more than they fear death.
Według badań i Księgi Rekordów Guinnessa 55% dorosłych boi się wystąpień publicznych bardziej niż śmierci.
That's how much there's fear for public speaking.
Taki lęk to wywołuje.
In fact, sometimes in my audience, I'll explain to people how an irrational fear can affect them.
Czasem mówię publiczności o tym, jak wielki wpływ może mieć na nich irracjonalny strach.
And I'll say, now, most people are afraid of public speaking, so in order to overcome that, I'm going to call someone from this audience up here to the stage to give us a 2-minute presentation on their work, a little later on in the talk.
Większość ludzi boi się wystąpień publicznych, więc aby to pokonać, poproszę zaraz kogoś z publiczności tu na scenę, aby przez 2 minuty opowiedział nam, czym się zajmuje w pracy. Nastąpi to trochę później, w trakcie mojego wystąpienia.
And I just stop.
I zatrzymuję się.
And I say, now, how many people here stomach just froze up?
Pytam, kto z was czuje już dziwne mrowienie w brzuchu? Myśli, żebym to tylko nie był ja.
And you said to yourself, I sure hope it's not me.
And it's always the case. Almost everybody in the audience raises their hand.
Niemal każdy na widowni podnosi wtedy rękę, a ja mówię, chciałem wam tylko pokazać przykład, nie będę tego robić.
I sure hope it's not me. I said, I'm just doing this as an example. I'm not going to do it.
Już samo zasugerowanie, że zostaniesz poproszony na scenę, powoduje skurcze żołądka, więc wspaniale, że jesteśmy w stanie pokonać ten strach.
But just the fact of suggesting that you're going to be called up to speak causes people's stomach to contract and jerk. And so wonderful things we can get over this fear. Now, when you learn and practice what the best communicators have learned and practiced, you'll soon get the same results they do.
Jeśli uczysz się od najlepszych mówców i ćwiczysz, wkrótce zaczniesz uzyskiwać takie same rezultaty jak oni.
And in this seminar, you're going to learn the most important techniques ever developed to help you to become a more powerful and persuasive communicator in every area of your business life.
W tym nagraniu omawiam najlepsze techniki, jakie dotąd opracowano, abyś stał się silniejszym i bardziej wpływowym komunikatorem i to w każdym obszarze twojego życia biznesowego.
Now, fortunately, and I've written all this stuff down, so if you hear pages turning, it's because I've spent a lot of preparation, and you'll understand why as we go along.
Zapisałem tu sobie sporo stron, będziesz słyszał, jak je przekładam, bo wiele czasu poświęciłem na przygotowanie i z czasem zrozumiesz dlaczego.
Now, there are three key communication tools for success in business today.
Istnieją trzy kluczowe narzędzia komunikacyjne konieczne, by odnieść sukces w dzisiejszym świecie.
They're also helpful in personal life as well.
Pomagają też w życiu osobistym.
But in business, the first is a meeting.
W biznesie pierwsze z nich to spotkanie.
And you have to understand about meetings, a meeting is a presentation.
Zrozum, że spotkanie to także prezentacja, to okazja, byś wystąpił przed innymi.
A meeting is an opportunity for you to perform in front of others.
To szansa na twoją publiczną przemowę, mimo iż wszyscy w jej trakcie siedzicie.
A meeting is a chance for you to give a public talk, if you like, even though everyone is sitting down. And here's an important point.
I tu ważna rzecz. Jeśli ktoś nie wnosi niczego do spotkania, a robi wrażenie kogoś, kto nie jest w stanie niczego wnieść, jeśli peszysz się i spinasz, kiedy masz zabrać głos na zebraniu, szkodzisz sobie i sabotujesz własną karierę.
People who do not contribute to meetings are considered to have nothing to contribute. So if you're fearful or tense about speaking up in a meeting, it's actually sabotaging your life and your career. People actually downgrade you, consider you to be not particularly intelligent or competent because you sit there afraid to speak up.
Ludzie zaczynają cię oceniać jako kogoś niezbyt kompetentnego, bo siedzisz i boisz się odezwać.
So just learning how to speak up in a meeting dramatically improves your self-concept and self-esteem, but it dramatically improves the opinion that other people have of you.
Już kiedy się nauczysz wstawać i zabierać głos na zebraniu, znacznie poprawisz swój samokoncept i samoocenę, a jednocześnie poprawi się twój obraz w oczach innych.
And so everything we talk about here today can be used to speak effectively when you're in meetings with other people.
Dlatego wszystkiego, o czym tu mówimy, możesz użyć, aby skutecznie mówić na spotkaniach z innymi.
Many people have changed their entire careers by just being really effective in a small meeting.
Wielu ludzi odmieniło swoją karierę, kiedy nauczyło się zabierać głos na małych spotkaniach. Na przykład Bill Gates był w stanie przekonać zarząd IBM, by wykorzystali jego system operacyjny jako podstawę oprogramowania ich komputera osobistego, kiedy ów system nie był jeszcze opracowany.
For example, Bill Gates was able to convince the senior executives of IBM to use his operating system as the basis for their personal computer, even when he had no operating system yet developed. But he was so persuasive that they accepted his proposal, even though they had been presented with proposals from others.
Gates był tak przekonujący, że przyjęli jego propozycję, mimo iż dostali także propozycje od innych. Kiedy stamtąd wyszedł, musiał znaleźć system operacyjny i go uruchomić, ale w rezultacie stał się później najbogatszym człowiekiem na świecie.
And then he went out and had to find an operating system and put it together. And as a result, today, he's the richest man in the world. It all goes back to that critical meeting with IBM when this young little kid with a weaselly little face, 26 years old, was able to convince them that he could provide them with what they wanted.
Wszystko zaczęło się podczas tego jednego krytycznego spotkania w IBM, kiedy młody 26-letni chłopak o dziecinnej twarzy przekonał zarząd, iż może im dać to, czego potrzebowali.
Now, another form of communication is a written letter or proposal, but this merely indicates clarity of thought.
Inną formą komunikacji jest tekst pisany, list czy oferta. Pismo jest potwierdzeniem jasności myśli.
If you can write well, it means that you can think well.
Jeśli potrafisz zrozumiale pisać, to znaczy, że umiesz też dobrze myśleć, a wtedy ludzie bardziej cię szanują.
If you think well, people have a higher regard for you. But especially the presentation. Now, the presentation is where you actually stand up and you speak to a small or large group.
Szczególnie ważna jest prezentacja. A prezentacja ma miejsce wtedy, gdy wstajesz i mówisz do małej lub dużej grupy.
And wonderfully enough, most of the best business speakers today were once terrified of speaking on their feet.
Zadziwiające, ale większość najlepszych biznesmenów i mówców kiedyś była przerażona, mając powiedzieć coś na stojąco.
They say every master was once a student, was once an amateur.
Mówi się, że każdy mistrz był kiedyś uczniem, amatorem.
Every master was once a disaster, somebody says.
Każdy mistrz był kiedyś miernotą, jak mówią niektórzy.
So you can learn to be an excellent speaker.
Możesz się nauczyć występować przed ludźmi, zasłużyć na szacunek i uznanie innych, możesz przyspieszyć swoją karierę w rezultacie tego, czego się nauczysz z tego seminarium.
You can earn the respect and esteem of others. You can accelerate your career. You can improve your life in ways what you'll learn in this seminar. Now, A speech, giving a talk is a logical process like dialing a phone number.
Wygłaszanie wystąpienia to pewien logiczny proces, jak wybieranie numeru telefonicznego.
It's not really a hard thing to do unless you're looking at it from the outside.
To nic trudnego, jeśli się na to patrzy z zewnątrz. Ludzie często podchodzą do mnie i mówią, ja też powinienem zacząć występować, to jest chyba łatwe, prawda?
Sometimes people come up to me and they say, boy, I should get into speaking. It looks easy. And I learned from Og Mandino many years ago, he said, anything that's easy to do is hard to prepare.
Wiele lat temu nauczyłem się od Oga Mandino, że wszystko, co łatwo się robi, trudno się przygotowuje.
He said, anything that looks easy to do is hard to prepare.
Wszystko, co łatwo się robi, trudno się przygotowuje.
So a person who actually gives a great performance, whether it's speaking or singing or anything else, has done a lot of preparation.
Kiedy ktoś zalicza udany występ, przemawia, śpiewa czy robi cokolwiek innego, wcześniej długo się przygotowywał.
The basic structure of a talk is built around three parts.
Podstawowa struktura wystąpienia zbudowana jest wokół trzech części: otwarcia, zasadniczej treści i zamknięcia.
It's the opening, the body of the talk, and the close. And you must be very clear about those three parts.
Musisz jasno widzieć te trzy części.
Now, the opening can be short or long.
Otwarcie może być długie lub krótkie.
It should usually not be more than about 10% of the talk.
Zwykle nie powinno być to więcej niż 10% wystąpienia.
The close can be short or long, but should not be more than about 5%.
Zamknięcie też może być krótkie lub długie, ale zwykle nie dłuższe niż 5%.
And the body is like an accordion.
A zasadnicza treść jest jak akordeon, możesz ją wydłużać na tyle, na ile masz czasu.
It can expand depending upon the amount of time that you have. So a talk, in a way, is like a sales presentation.
Wystąpienie jest trochę jak prezentacja sprzedażowa, opiera się na modelu AIDA, gdzie pierwsza część A ma przykuć uwagę,
It's based on the AIDA model, AIDA, which says the first part of selling is to get attention, the A, arouse interest, the I, create desire, the D, and then ask for action.
potem I wzbudzić zainteresowanie, D rozbudzić pragnienie i na koniec A skłonić do działania.
And the key to successful speaking is preparation.
Kluczem do skutecznego wystąpienia jest przygotowanie. To 95% sukcesu mówcy.
Preparation is 90% of a successful talk. People think that successful speaking is based on being an artist and having great jokes and sense of humor and wonderful personality and everything else.
Ludziom się wydaje, że aby wystąpienie się udało, mówca musi być artystą, świetnie opowiadać dowcipy, błyszczeć humorem i tak dalej.
Well, I have heard speakers that were so effective they got a standing ovation from an audience full of speakers, even though they weren't good speakers at all.
Widziałem mówców tak skutecznych, że dostawali owację na stojąco od publiczności złożonej głównie z innych mówców, mimo iż wcale nie byli zbyt dobrymi mówcami.
It was clear to everyone that they weren't good speakers, but they had prepared so thoroughly and they gave their talk in such an orderly fashion and with such passion, such belief in their subject, that everybody was moved by the speaker.
Wyraźnie było widać, że nie są wybitni, ale byli bardzo dokładnie przygotowani. Ich wystąpienie było tak poukładane, słychać było taką pasję, taką wiarę w temat, że tacy mówcy wszystkich poruszali. Jednym z najsłynniejszych mówców była Matka Teresa, która wcale nie umiała przemawiać, po prostu mówiła z głębi serca, planowała i układała sobie, co ma powiedzieć, ale mówiła z głębi serca i bez dwuznaczności.
Some of the great speakers in history have been people like Mother Teresa. And Mother Teresa could not speak at all. She just spoke from her heart. She simply planned and organized what she had to say, and then she spoke from her heart, and she spoke clearly and without equivocation, and affected, influenced the lives of a billion people because she was well
W efekcie wpłynęła na życie miliarda ludzi, ponieważ była dobrze przygotowana.